Nagrywaj.
Zrób mi zdjęcie na zającu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Złapałam zająca za ogon. <laughs> Za uszy. Bo nie powiem jeszcze za co. Powiedz, że to jest Krzeszów nasz. Nie?
No, to jest nasz Krzeszów. Jesteśmy w Krzeszowie, a tu są zające.
Tam jest klasztor dookoła.
Ano.
Chodźcie tędy, tą drogą tutaj. Tam jest ten święty Nepomucen.
Gdzie masz Nepomucen?
Po co to nagrywasz?
A czemu nie?
Co? Tędy, tędy się idzie, tam świętym Józefem i do kościoła.
Aha, świętym Józefem i do kościoła.
Ale ja nie wiem, czy tędy dojdziemy do świętego Józka.
Ja znam tu wszystkie okolice.
Moniczka zna się.
Ja się tu chowałam z moim kuzynem.
Chowała się tutaj z kurami. <laughs>
No jak to tu się wychowywałaś?
Kuzynem. Z królikiem, ma pani rękę.
Wychowywałaś się tu?
Tak, jeździliśmy tutaj do mojego kuzyna, bo mój tato tu pracował.
A no dlaczego? A.
U swojego, jak to się nazywa, kuzyna. Od strony mojej mamy to była rodzina.
Tak, tylko Monika, to było 100 lat temu, jak tu żeś tu była. Kto wie, czy teraz jest w ogóle
O, to właśnie.